Nie zrobisz tego.
Nie zrobię tego.
Nie zrobisz.
Pali gardło.
Ale trzyma, co nie?
Pół godziny będzie wypiję, tylko nagraj mi to.
Reszi.
Jak? Jak mam ci to nagrać?
Kupon na dychę, zobacz.
Możesz telefon.
Autentyczny kupon na dychę.
Muszę iść w kimę, nie?
Na hejnał.
Ja nie chcę tego robić dla kuponu, tylko dla samego siebie.
Raz. <laughs> Ale gratis masz kupon!
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Dycha, będziesz miał czym popić.
Raczej przegryź w tej sytuacji.
Ale zaraz tu poczekam.
Reszi czyta, co tam jest?
Nie umiem grać.
Ty, no mam to rozcieńczyć jeden na pięć.
No to ty jesteś większy od tej butelki, to pięciokrotnie. No to jest rozcieńczalnik jeden na pięć, no.
Nawet
Masz kwasy w żołądku,
Jak wcześniej wypiję pięciolitrowy baniek wody, to...
To najpierw musisz wypić. Ewentualnie możesz popić.
Daniel, inaczej. Reszi waży na pewno więcej niż pięćdziesiąt. No, siedemdziesiąt procent człowieka to woda.
Woda, no.
To widzisz, się samo
Reszi, samo jest popite.
Sam jestem popitą.
No.
Samej krwi masz pięć litrów.
O.
Daję.
Jesteś tym, co jesz.
Bądź sokiem cytrynką.
No, dajesz, Reszi.
Co on pije?
Kwasek cytrynowy. Ale taki, wiesz,
Nie, to jest sok cytrynka, no. Reszi mówi, że nie wywali go na hejnał. A ja mu mówię, że on to zrobi i dostanie kupon na dychę.
Nie chcę tego.
Bo będzie patrz, kupon na jeszcze
To Jacek, Jacek, Jacek zadowolony, jak się robi.
No Jacek, Jacek. On weźmie łyka, wypluje.
A co potem się stanie?
Jeszcze
Nad tym się głowa.
No i... A ja to mówiłem.
Ale jakby było prawdziwe.
Czego ty się boisz?
Reszi, to nie jest takie złe. Harcerze to walili wczoraj kielichami. Plastikowymi kieliszkami wczoraj walili, no jak babcie w kapcie. Możesz Moniki zapytać, sama im dawała.
Tylko,
Pół litra.
Ale całe.
Tylko już nie ma pół litra, już parę kieliszków wypili.
Co to jest pół litra?
Jesteś dużym chłopakiem.
No nie wiem.
Dajesz.
Bo wy mnie podpuszczacie, to jest złe.
Ale możesz popić moim mlekiem.
Nie podpuszczamy, ty po prostu tego nie dasz rady.
To jest sok pomarańczowy, sorry. Z sokiem jabłkowym.
No, Reszi.
Koniec.
Czego ty się boisz?
Nie wiem, bo jak
Tego, że da radę.
Szkoda ci, nie pójdziesz najwyżej na koncert w Bydgoszczy.
Rzecz, ty, to ja też.
Widzisz? Ocali cię to przed koncertem.
Jeszcze wyjdzie, że kradnę kartę
Na hejnał.
No, na raz.
O!
Słyszałem.
Daj łyka.
Nie, tak w sumie śmierdzi.
Resi,
Ale serio na hejnał.
No dobra.
Ale podobno jak nie wykręca gęby, to już choroba.
Chociaż babcia w piach.
Możesz złapać oddech.
On to ma całe wypić?
Tak.
Tak, na hejnał.
No, Reszi, dajesz.
<laughs> Robisz
Zagraj muzykę
Jakaś
napięcie?
Desperado.
dramatyczna muzyka, jakaś dramatyczna muzyka.
Desperado najlepiej zagrać.
To no nie wiem,
Dajesz, Resi.
No kogo na konkurencji?
Dawaj w rytmie!
ja wiem, jak to
Nie, nie, nie.
Nie ma,
W
smakuje.
to już będzie na dwa.
rytmie!
No to spróbuj najpierw.
No ale kupon na
No nie spróbuj, bo to będzie
Nie ma, bo będzie bez sensu.
dychę.
No i dobra.
Dawaj.
A jak zasmakuje, to se za dychę dwa kolejne czy trzy kupisz.
Dobra, żałuję się tego, czego się nie zrobiło.
No.
Jeden, dwa, siedem.
To ja może jeszcze chwilę?
Jesteś za połową.
Ktoś mógł to nagrać.
Jest dobrze.
Ktoś mógł to nagrać.
Bo to są.
Jaki masz zasięg hapna?
Ja bym na twoim miejscu uważał, Dawid.
Jesteś w zasięgu.
Jeszcze tylko trochę.
Nie, Jacek nagrywa.
No i dobrze, zdjęcie mu robię.
Ja pierniczę.
Zrobił to! Chcesz popić mlekiem?
Nie.
O, to by było.
A to było dobre.
Dał radę.
Dobre było?
Jak?
Dał radę, kurde.
Słabe.
Ja chcę więcej.
Smakowało tak, jak śmierdziało.
Wiem.
Gdyby to słodszy trochę.
Reszi, oto twój oficjalny kupon na dychę.
Talon na balon.
Kiedy mogę go zrealizować i gdzie?
Myślę, myślę, że możesz go zrealizować po złazie zaraz.
Okej. Okay.
Gratulujemy. Możesz kogoś pozdrowić, rodzinę, matkę.
To było nagrywane?
Tak.
Pozdrawiam wytwórnię soków Cytrynka. Wy skurczysyny matki natury.